Nowak Iversen.
Podobno ma być gorąco cały czas, więc <laughs> spieszymy się.
Tak, <laughs> teraz to niby jak jest. Teraz jest mega, mega upalnie, no ale jak w całym kraju pewnie wakacyjna pora sprzyja, no ale żużel może być także pasjonujący, gdyż jest 30 parę stopni, no ale wiem, że nam się mówi <laughs> łatwo, Krzysztof, o tym, bo my jesteśmy w klimatyzowanym pomieszczeniu, możemy Państwu powiedzieć.
Ale na pewno też przyjemnie się ogląda kibicom gdzieś tam w parkach, na kempingach, pod drzewkiem, więc pozdrawiamy wszystkich, oglądajmy wszyscy piękny żużel.
Nowak w niebieskim, Iversen w czerwonym. To jest duet, który ma najwięcej wygranych w lidze, bo aż 11 kontra Andrzej Lebiediew w żółtym i Václav Milík w białym, a więc bardzo silny krośnieński duet. Również ściganie nam się tu zapowiada, że ho, ho. Zobaczymy, czy tak będzie. Ruszyli cała czwórka, świetnie Milik, świetnie Lebiediew, dwóch wilków na dwóch pierwszych miejscach. I co zrobią orły? Będą pewnie się napędzać, jak na razie na dwóch pierwszych miejscach krośnianie, ale co robi Iversen? Iversen po zewnętrznej wykorzystuje tę dużą, już jest na drugim miejscu, a Duńczyk pewnie chce jeszcze, a tymczasem jeszcze Nowak wyprzedza Milika. No i proszę, z tego 5-1 dla Krosna, robi nam się 3-3, a jeszcze opowieść trwa, jeszcze ten wyścig oczywiście będzie kontynuowany, dwa okrążenia. Iversen nie traci zbyt wiele do Lebiediewa. Lebiediew uwielbia jednak się ścigać na wyjazdach, wszak ma drugą wyjazdową średnią w tegorocznych rozgrywkach Winner pierwszej ligi, a Milik z kolei bierze się za Nowaka. Walka o trzecie miejsce również pasjonująca. Jeszcze jedno okrążenie. Chcieliśmy ścigania w Łodzi, no to mamy to ściganie. Co zrobi Milik w białym kasku? Siedzi na kole Nowakowi. Jeszcze ta walka o trzecie miejsce niezakończona. Milik wycieczka na szeroką. Milik się napędza. Milik jest bardzo szybki. Nowak utrzymuje trzecie miejsce. A więc trzeci wyścig, trzeci remis, ale znów dużo do opowiadania w tym trzecim wyścigu, bo wyszli Krośnianie. Ten moment startowy mieli fantastyczny i Milik, za chwilę będziemy to widzieć na powtórce, no i oglądany teraz przez Państwa Andrzej Lebiediew, ale później błędy Milika, no i oczywiście także kunszt Iversena, który po szerokiej na tym drugim łuku nie bał się zaatakować. Myślę, że ten drugi łuk jeszcze odegra dużą rolę w tych dzisiejszych zawodach, a zwłaszcza zewnętrzna, coś tak czuję w kościach. W każdym razie wyniki tego trzeciego wyścigu: Lebiediew, Iversen, Nowak i...
Przy tej temperaturze
Ma jeszcze 40 sekund, zobaczymy, czy się uda.
odpalił.
Tak, na całe szczęście. Dla widowiska oczywiście. Bardzo byśmy chcieli, żeby tutaj czwórkę.
Ale troszkę większa zadyszka będzie przy taśmie startowej, co wyrówna szanse dla innych, bo wiemy, że Tobiasz Musielak ma lepszy refleks niż inni, więc teraz wyrównane szanse mają jego przeciwnicy.
<laughs> No tak. No to zobaczymy. Z zadyszką Tobiasz Musielak w żółtym kasku na czwartym polu startowym. Iversena mamy na pierwszym. I do tego dokładamy Milika i do tego dokładamy Bartocha odpowiednio w białym i niebieskim. Szósty wyścig dnia plus 2 dla gospodarzy. To jedziemy.
Czy Iversen, czy Musielak, a może Václav Milík? Zobaczymy, kto z tej układanki wyjdzie najlepiej. Ruszyli. Iversen nie, jednak chyba Krośnianie, ale Iversen wykorzystuje wewnętrzne pole startowe i teraz co zrobią goście z Krosna? Bardzo szybki Milik, a Iversen jakby się miał rozdwoić, czy pilnować dużej, czy pilnować małej. Ma wilki po jednej, po drugiej stronie, ale Duńczyk się broni na pierwszym miejscu. Płynie Niels Christian Iversen, będzie jednak mu szalenie trudno utrzymać tę pozycję numer 1. Jak wściekle atakuje Milik, proszę zwrócić uwagę w białym kasku, jak jest naenergetyzowany, ale Iversen, mimo że optycznie jest chyba wolniejszy, to jednak utrzymuje to pierwsze miejsce. Milik jednak siedzi mu na kole, Musielak jest trzeci, Bartok się nie liczy, 3-3, zatem na czwarty remis nam się to wszystko zapowiada, ale jeszcze jedno okrążenie. Iversen chyba teraz zyskał trochę metrów nad Václavem Milikiem, chyba będzie trójka zapisana po nazwisku Iversena, bo chyba dowiezie tę trójkę, chociaż do samego końca Václav Milik ambitnie w pogoni za Iversenem, ale to jednak Iversen. I za chwilę będziemy obserwować, co tam się wydarzyło na pierwszym łuku, bo miałem wrażenie, że dojazd do pierwszego łuku już jest po stronie Milika, ale doświadczenie tego gościa, byłego brązowego medalisty Mistrzostw Świata, chyba zaprocentowało, bo zapisujemy Iversenowi trójkę. Dobre wejście w mecz Duńczyka, chyba krytykowanego w ostatnim czasie, bo nie spełniał 18. zawodnik winner pierwszej ligi pokładanych w nim nadziei, a tutaj 2 i 3 na dzień dobry, a więc dobrze, jeżeli chodzi o Iversena, a za Duńczykiem w pogoni Milik i Musielak, bardziej Milik, który na drugim miejscu, na trzecim Musielak, utrzymują gospodarze dwupunktowe prowadzenie.
Przypadek, lekka dekoncentracja zawodnika, gdzieś tam nie usłyszy, że motocykl schodzi na obrotach, albo któryś gdzieś tam z boku kolega mocniej przygrzeje swój motocykl i jest głośniej, chwilka nieuwagi i gdzieś po prostu motocykl zgaśnie, więc być może tam nie ma jakiejś głębszej przyczyny z tym problemem.
Dziewiąty wyścig przed nami, jedziemy od wewnętrznej. Brady Kurtz czerwony, Tobiasz Musielak żółty, Luke Becker niebieski, Václav Milik biały. To wszystko przy sześciopunktowej przewadze gospodarzy z Łodzi. Najlepiej Brady Kurtz w czerwonym kasku. Co zrobią Krośnianie? Milik już ofensywnie, już się napędza po zewnętrznej. Tobiasz Musielak przy krecie. No i będą brali w kanapkę Brady'ego Kurtza. Nie takie numery z kangurem z Australii. On pojechał szeroko. Tam było niebezpiecznie przy wyjściu z pierwszego łuku. Becker teraz chyba stracił rytm jazdy, ale cały czas w kontakcie, cały czas Amerykanin z olbrzymią ochotą, aby pokąsać, podotykać Musielaka. Musielak przy krawężniku, a Becker Szaleje, Becker będzie atakował. Brady Kurtz już na pierwszym miejscu, ale proszę zwrócić uwagę, co robi ten Amerykanin w niebieskim kasku. Nie da spokojnie spać Musielakowi na pewno. Milik drugi, Musielak trzeci, jeszcze jedno okrążenie. Co zrobi Becker? Becker do samego końca chyba będzie atakował. Jeszcze jedno okrążenie. Jak na razie na remis, ale tu się może jeszcze wszystko wydarzyć. Amerykanin na ostatnim miejscu. Becker czy Musielak? Musielak przy krawężniku. Chyba utrzyma to trzecie miejsce. Lider Wilków Krosno, ale do samego końca musiał, no z duszą na ramieniu chyba jechać i bronić tej trzeciej pozycji. No znów wyścig, może bez mijanek, ale w kontakcie. To także trzeba cenić w Speedwayu, że właściwie cała trójka zawodników, ten drugi, trzeci i czwarty, byli bardzo blisko siebie. Brady Kurtz, gdy już formułowałem tezę, że może będzie wzięty w kanapkę, absolutnie ten drugi łuk na pierwszym okrążeniu rozegrał fantastycznie Australijczyk. Wygrywa po raz pierwszy dziś Brady Kurtz, no ale za plecami Milik i Milik, ale wciąż bez trójki. No i Luke Becker, który przejechał.
A my wędrujemy szybciutko do parku maszyn. Václav Milík, a więc reprezentant Wilków. Prosimy.
Dziękuję pięknie. Pewnie jak polskie i czeskie lasy potrzebują deszczu i wody, tak oba zespoły jadące dzisiaj w Łodzi potrzebują punktów. Orzeł chyba nawet bardziej, ale wy walczycie o inne cele i ten mecz po 10. biegu zaskakuje was, Wacek?
Powiem, że bardzo, bo naprawdę przerzuciliśmy dużo ustawień na motorach i na początku mieliśmy starty, nie mieliśmy trasę. Teraz niby te starty są gorsze, ale trasa lepsza. No, trudno się tutaj dopasować, chłopacy bardzo dobrze jadą, świetnie. Ale no coś, jeszcze przed nami parę biegów jest, więc teraz wymieniliśmy parę doznań z tego, co mieliśmy i mam nadzieję, że będzie dobrze już.
Jest tu wiele linii, to jest dobry tor do ścigania, ale trzeba też mocno zawracać, prawda? Ataki w krawężniku nie są łatwymi, czy więc trzeba przerzucić się troszeczkę bardziej pod płoty, gdzie te motory jadą szybciej?
Teraz jak patrzyłem na domowe chłopaki, to już szerzej się wypuszczają, więc no można się tutaj szerzej wypuszczać, bo mniej się lamie motor i wtedy się lapie ta prędkość. Więc jak mówiłem, no trudno, no szukamy cały czas, ale wydaje mi się, że będzie jeszcze dobrze. Tylko że dzisiaj jest naprawdę słońce i ten tor jest twardy. Jest dużo ścieżek, ale wydaje mi się, że na dzisiejszy dzień to jest bardziej taka kwestia dopasowań, żeby przykleić ten motor do tego twardego toru.
Macie wielu kozaków w swojej drużynie i potraficie jechać, ale to, że wynik jest jaki jest, determinuje pewnie przede wszystkim brak dopasowania, prawda? Wtedy jedzie się trudniej.
Tak mi się wydaje, bo na tym torze jest naprawdę dużo ścieżek i no odpowiednio się dopasować do tej ścieżki najszybszy, który widać tutaj u domowych chłopaków. No po prostu starty wygrywać, bo boty nie mamy po prostu.
I czego więcej trzeba wygrywać starty, tego życzę Wacławowi Milikowi. Dziękuję pięknie. Dzięki.
Dziękuję.
Łukasz Bęc, Václav Milík, bardzo dziękujemy.
Powtarzać tej historii o tych ostatnich dzwonkach, ale no musieliby Krośnianie wygrać wszystko już do samego końca, aby jeszcze ten wynik uratować. Czy to się stanie? Milik walczy, Karczewski wygrywał, ale w pierwszej fazie zawodów, no ciekawie nam się tutaj będzie pewnie robić.
Bartoch w niebieskim i Kościuch w czerwonym. Jak sądzisz?
No tutaj już nie tylko walka o zwycięstwo, oczywiście to jest cel numer jeden dla Krośnian, żeby powalczyć jeszcze o zwycięstwo, ale muszą wyciągnąć coraz większą ilość zawodników, właściwie kogokolwiek, żeby ktoś tutaj znalazł szybkość, zaczął zwyciężać i po prostu po meczu mógł powiedzieć, w którą stronę powinniśmy tutaj iść z tymi ustawieniami i jak regulować te motocykle.
Plus 12 dla gospodarzy. Milik, Bartoch, Karczewski, Kościuch. Jedziemy w 12. wyścigu. Czy przebudzą się Krośnianie? W żółtym Milik znakomicie, ale już napędza się Norbert Kościuch. Karczewski na trzeciej pozycji, a więc prowadzą Wilki, ale tylko 4-2. Co robi teraz Milik po zewnętrznej? Jedzie bardzo szeroko, jakby chciał odczytać atak Kościucha. Kościuch jedzie po zewnętrznej, orbituje wychowanek Unii Leszno. Jak na razie utrzymuje to pierwszą pozycję Václav Milík, ale Kościuch nienasycony. Kościuch bardzo ofensywny. 4-2 po dwóch okrążeniach jednak dla Wilków Krosno. Milik czuje oddech, dosłownie czuje oddech na plecach Kościucha. Tak to wygląda, bo musi czuć to z lewej, to z prawej. Proszę zwrócić uwagę, jak go do samego końca. Jeszcze jedno okrążenie, Milik się obejrzał, ale jest cały czas pierwszy. To są dosłownie centymetry. Kościuch ostatnie metry tego wyścigu, po raz kolejny fantastyczna walka. Kościuch będzie atakował, ale to Milik wygrywa. Karczewski jest trzeci. Krośnianie dzięki tej wygranej przerywają serię, już tak liczę szybko, 7 wyścigów łódzkiego. No i jeszcze dzięki temu zwycięstwu mają teoretycznie jeszcze cokolwiek zrobić dzięki Ważce Milikowi, który no, zasłużył na tą wygraną, jeżeli tak możemy powiedzieć, dzięki temu, że naprawdę walczył, mimo tego, że trójki jeszcze nie zapisywaliśmy mu w programie, to tym razem to uczynimy. 2 punkty dla Kościucha. Fantastyczna rywalizacja. Wykorzystuje do maksa chyba właściwie to, co ma w swoim wojsku.
To Mateusz Szczepaniak za dużo nie pojeździł, nie zdążył jakby pokazać swojej mocy, którą ma w tym sezonie bardzo dużą, więc akurat dzisiaj na niego trafiło. Milik jest pozytywnie już nastawiony, on może tu zwyciężyć, on będzie znowu szarpał, ale zastanawia mnie Andrzej Lebiediew, czy on zdąży się podnieść, bo troszkę zeszło z niego powietrze. Widać było, jak wjeżdżał na linię mety w poszczególnych wyścigach. Nie może, jest trochę zniechęcony, więc potrzebuje pozytywnego wyścigu, żeby wrócić na swoje wysokie loty.
Będzie kropka na D dla Michała Widery i łódzkiego Orła. Czy to będzie bieg o nadzieję, że jeszcze może być wygrana, jeśli chodzi o Wilków Krosno? 13. wyścig dnia. Jedziemy znakomicie Becker, znakomicie Iversen, chociaż połknięty przez gości z Krosna, przez Milika i Lebiediewa, którzy teraz będą gonić Beckera. Becker na pierwszym miejscu, Iversen na ostatnim. 3-3. Świetny start Amerykanina, który jest na pierwszej pozycji po pierwszym okrążeniu. Będą go gonić, będą to robić Milik i Lebiediew, który jednak się broni przed atakami Iversena. Iversen na ostatnim miejscu, ale Iversen jest szybki chociaż na W tym pierwszym okrążeniu, jednak na ostatniej pozycji Duńczyk. Co zrobi Iversen? Tu się jeszcze w tym wyścigu będzie dużo dziać, a tymczasem na pierwszym miejscu Becker, który jedzie po swój drugi indywidualny triumf. I proszę zwrócić uwagę, jaka to jest przewaga Amerykanina na ostatnie okrążenie. Wjeżdża z przewagą, która chyba zagwarantuje mu wygraną w tym 13. wyścigu. Milik drugi, Lebiediew trzeci, utrzyma chyba Andrzej tę trzecią pozycję. Iversen do samego końca naciska, ale nic z tego nie będzie. Remis, który sprawia, że Orzeł Łódź na 99,9 jest wygranym w tym dzisiejszym spotkaniu, bo tutaj musiałoby być dwa razy po 5-0, żeby Krośnianie uzyskali remis w tym dzisiejszym spotkaniu, a więc no w praktyce Orzeł Łódź po tych kilku meczach bez wygranej jest już na uśmiechu, jest zwycięski dzięki między innymi Beckerowi, który także się rehabilituje za te słabe występy w tych poprzednich meczach. Świetny to był wyścig Beckera, Milik do pewnego momentu go naciskał, no i także o trzecie miejsce poszarpali się, chyba tak mogę powiedzieć.
Mega w to zaangażowały, nie będę wymieniał, bo na pewno te osoby to słuchają, także wielkie dzięki.
Super. Norbert, uśmiechu tego pięknego życzę Ci do końca sezonu. Bardzo Ci dziękujemy. Prędko przenosimy się do komentatorów. Dzięki bardzo.
Dziękujemy bardzo. No praca, praca, jeszcze raz praca. To jest tak proste, tak oczywiste. Trzeba pracować w każdej dziedzinie, w żużlu w szczególności, bo tylko praca przyniesie efekty. A takowym jest dzisiejsza wygrana Orłów Łódź nad Wilkami Krosno. Ostatni, 15. wyścig. Panowie, no to dajcie czadu nam, mimo że mecz rozstrzygnięty. Nowak w czerwonym, Musielak w żółtym, Iversen w niebieskim, Milik w białym. To jest taka kapela, która lubi się pościgać. No to będzie ściganie. Oby tak się stało. 15. ostatni wyścig. I kto najlepszy na dojeździe do pierwszego łuku? Gospodarze. Nowak, Iversen wchodzi na podlewy łokieć Musielakowi. Napędza się Václav Milik. Milik jest bardzo szybki. Milik na pełnej prędkości, ale z tego wszystkiego obronną ręką wyjdzie Iversen i Nowak. 5-1 dla gospodarzy. Fantastyczne to ściganie w 15. wyścigu. Milik jednak będzie dociskał Iversena. Milik dzisiaj uwielbia walczyć. Ten drugi łuk fantastyczny, bo przecież tam można się napędzać, ale broni się Iversen przed zakusami ważki Milika na to drugie miejsce, a z tego wszystkiego nic sobie nie robi Marcin Nowak, który mknie po czwarty indywidualny triumf w tym dzisiejszym spotkaniu. Musielak ostatni, Nowak pierwszy. Kto będzie drugi? Jeszcze jedno okrążenie. Iversen i Milik. Chyba Iversen, chyba Duńczyk, który także jest jednym z architektów tego dzisiejszego jakże wartościowego sukcesu Orła Łódź nad bardzo mocną maszyną w postaci Wilków Krosno. 5-1.
I myślę, że ta wygrana i ta radość spontaniczna, ale jakże piękna Marcina Nowaka w tym 15. wyścigu, to jest chyba taka kropka na D, żużlowa kropka na D, jeżeli chodzi o tych bohaterów i tę radość łódzkich kibiców czarnego sportu, którzy mimo tej patelni przybyli na piękną łódzką motoarenę, żeby właśnie podziękować swoim bohaterom. Marcin Nowak to jest gość, który zdobył dziś 13 punktów, 4 trójki, fantastyczna jego postawa, fantastyczny Niels Christian Iversen. Łódź dzisiaj naprawdę ma olbrzymie powody do zadowolenia. Czyżby Orzeł Łódź miał straszyć tych wielkich faworytów z Krosna, z Bydgoszczy, z Zielonej Góry, bo mówi się, że tylko oni będą walczyć o awans do PGE Ekstraligi, ale tak zbilansowana, tak mocna, tak ofensywna łódzka drużyna, kto wie, kto wie, czy nie będzie sprawiać problemu tym wielkim faworytom.
No to jest tylko i aż sport, więc jeszcze bym tu nie generalizował, prawda?
Ale zobacz, jak oni się cieszą.
To prawda i to może być...
Oni widać, że dzisiaj naprawdę kapitalną robotę zrobili.
Trudno jest używać tych słów o przełomie, o zmianie takiej trwałej, bo za chwilę kolejny dzień.